Witaj, jesteśmy na kanale Rdzeń Nieba. Ja nazywam się Artur Mazurkiewicz i dzisiaj chciałbym zadać Ci pytanie, jaki jest Twój kierunek? W jakim kierunku podążasz? Do czego dążysz? Co zamierzasz zrobić ze swoim życiem? Kim jesteś? Bardzo często, kiedy rozmawiam z ludźmi wierzącymi, stykam się z taką postawą, która też niegdyś była częścią mnie, była jak gdyby moim udziałem, że ludzie mówią: ja nie wiem, dokąd zmierzam, to tylko Pan wie, dokąd zmierzam, to tylko Bóg wie, dokąd ja zmierzam. Zrobię to, co Bóg będzie chciał. Pójdę w tę stronę, w którą Bóg mnie pośle. I tak naprawdę u swojej podstawy takie zjawisko, taka postawa jest uciekaniem od samego siebie. Ludzie bardzo często uciekają od tego, kim są i w chrześcijaństwie, czy też po prostu po nawróceniu, trafiając do systemu religijnego takiego czy innego, taka postawa staje się swoistą możliwością ucieczki przed samym sobą. Oczywiście to wszystko jest przykryte i zamaskowane tym, że człowiek mówi: to nie ja, to Bóg, to Pan. To nie ja się tutaj liczę, bo to Bóg się tutaj liczy. Jednakże tak w rzeczywistości, jakby się w to wgłębić, to generalnie chodzi o to, że człowiek ucieka od odpowiedzialności za podążanie za tym, co zostało w nim złożone. I żeby nie być tutaj gołosłownym, żeby nie było, że sobie tak naprawdę sypię z rękawa jakimiś tekstami, chciałbym się odwołać do kilku fragmentów biblijnych. Na przykład tego, gdy apostoł Paweł mówi taką rzecz: nie żyję już ja, ale żyje we mnie Chrystus. Nie żyję już ja, ale żyje we mnie Chrystus. Paweł w tym wersecie wyraża to, że jego ego umarło, że na skutek zjednoczenia się z Bogiem poprzez danie wiary w to, co się wydarzyło na krzyżu, uwierzenie w zbawienie dostępne w Chrystusie, jego ego, bo greckie słowo ja użyte w tym wersecie jest greckim słowem, ego. Nie żyje już on, żyje w nim Chrystus. Na skutek wiary w dzieło zbawienia Paweł złączył się z Bogiem na poziomie swojego ducha i od tamtego momentu nie żył już Paweł, ale żył w nim Chrystus. Miało to praktyczne przełożenie na naturę człowieka, jakim był Paweł. Paweł, kiedy pisał ten werset, kiedy pisał ten list, w którym jest zawarty ten werset, on już nie był Pawłem z Tarsu. On już nie był tym Pawłem, który prześladował Kościół. Był to Paweł, w którym była nowa natura. Mieszkał w nim inny duch. Był złączony w jedno z Bożym Duchem. Był Bożym dzieckiem.
I musimy mieć tego świadomość, że w momencie, kiedy człowiek łączy się z Bogiem, w momencie, kiedy człowiek z Bogiem nawiązuje relacje, kiedy zaczyna wierzyć w dzieło krzyża, kiedy rodzi się na nowo, człowiek staje się jedno z Bogiem, który w nim zamieszkuje na poziomie ducha. Staje się Bożym dzieckiem, jest tego samego rodzaju co Bóg. Idąc dalej, istnieje werset na przykład: wszystko, co nie wypływa z przekonania, jest grzechem. Bóg daje chcenie i wykonanie, bardzo popularny werset w niektórych kręgach. I na podstawie tych wersetów widzimy, że to, co znajduje się w człowieku odrodzonym z Bożego Ducha, rzeczy, jakie się pojawiają, marzenia, pragnienia, wizje różnego rodzaju. Mam na myśli wizje takie, ktoś ma wizję na coś, na jakieś działania, ktoś posiada wizję. One pochodzą z nieba i nikt inny niż człowiek, który otrzymał tę wizję, który jest odbiorcą tej wizji, w którym te wizje powstają, nie ma odpowiedzialności za te wizje, pomysły, marzenia i pragnienia. Jedynie człowiek, który jest odbiorcą tej wizji, ma tę odpowiedzialność, a więc jest odpowiedzialny za to, aby tę wizję urzeczywistnić. To też to nie jest tak, że człowiek, który rodzi się na nowo, zaczyna być jedno z Bogiem na podstawie swojej wiary, na podstawie nowonarodzenia, do którego doszło w wyniku spotkania z Bogiem. To ten człowiek, on nie musi jak gdyby w ogóle brać odpowiedzialności za swoje marzenia, pragnienia i kierunek życiowy. Człowiek, który rodzi się na nowo, to człowiek, który zjednoczył się z Bogiem i na tej podstawie mieszka w nim ponadnaturalna siła do tego, aby zrealizować wszystko, co się w nim pojawi, każde Boże marzenie, każde Boże pragnienie, dosłownie wszystko, cokolwiek w nim powstanie, ten człowiek jest w stanie zrealizować i doprowadzić do końca, jest w stanie to urzeczywistnić. To jest fundamentalna sprawa. Jako ludzie wierzący nie możemy uciekać od odpowiedzialności za zrealizowanie wizji, które powstają w nas. Oczywiście my mamy realizować te wizje i dokonywać tych działań, które powstają w nas, jak gdyby korzystając ze sfery ponadnaturalnej, korzystając z dzieła krzyża, z łaski, z pełnego dzieła krzyża. Natomiast odpowiedzialność na to, aby te wszystkie rzeczy sprowadzić z rzeczywistości duchowej do materialnej, leży na nas. To nie jest też tak, że w momencie, kiedy ja otrzymuję jakieś marzenie, wizję, to tak naprawdę jest taka opcja, aby mówić, że no, kiedy Pan pozwoli, to to się zrealizuje, kiedy Pan da mi możliwość, kiedy mnie Pan pośle, to wtedy ja tą rzecz zrealizuję. Absolutnie nie ma takiej możliwości. Bóg nic takiego nie zrobi. Musisz wiedzieć, że jeżeli jesteś odbiorcą wizji, jesteś odbiorcą czegokolwiek, co Bóg w ciebie wkłada, to tak naprawdę Jeżeli ty nie ruszysz swoich 4 liter z twojego wygodnego fotela i nie zaczniesz realizować tej wizji, nic się nie wydarzy. Nie mam tu na myśli, że do wszystkiego jak gdyby musisz konkretnie dochodzić swoimi siłami, żadne ponadnaturalne zjawiska nie będą temu towarzyszyć, takie jak zaopatrzenie finansowe, czy też różne inne ponadnaturalne rzeczy, które się będą działy po drodze. Mam na myśli to, że jeżeli nie wstaniesz i nie rozpoczniesz realizacji wizji włożonej w ciebie, to nikt jej za ciebie nie rozpocznie, nikt tego za ciebie nie zrobi, łącznie z samym Bogiem. Bóg nie urzeczywistni żadnej wizji, którą włożył w ciebie. Tak naprawdę, jeżeli wizja jest w tobie, to tak naprawdę momentem startowym dla tej wizji, która jest w tobie, jest moment, w którym ona się pojawiła w tobie. I oczywiście być może elementem jej realizacji będzie to, że będziesz czekać do pewnego momentu, aż z pewnymi rzeczami, aby rozpocząć pewne działania, ale przygotowania i planowanie tak naprawdę tych rzeczy zaczniesz od samego początku, ponieważ wiesz, że wszystko zależy od ciebie. Też Biblia mówi w niejednym, czy też w jednym, nie pamiętam, ciężko mi stwierdzić, a nie chcę się tutaj pomylić, ale na pewno określa ludzi bożych, ludzi wierzących jako współpracowników, a więc osoby stricte decyzyjne. Jak gdyby Biblia nie stawia wierzącego człowieka w takim miejscu, w którym mówi: ok, jest w tobie Boże marzenie i teraz czekaj na pozwolenie, aby zrobić jakikolwiek krok w tej kwestii, aby to marzenie zrealizować. Nie. Biblia stawia człowieka wierzącego. Jeżeli traktujemy Biblię jako natchnione Słowo Boga, jako natchnione Słowo przez Ducha Świętego, to Biblia stawia człowieka wierzącego w miejscu współpracownika Bożego. Człowieka, który wraz z Bogiem planuje, jest decyzyjny i określa dalsze kroki działań. Ponieważ człowiek, jakikolwiek człowiek, musi uwierzyć w to, co robi. Jeżeli człowiek nie uwierzy w to, co robi aktualnie, to on nigdy, ale to nigdy nie będzie w pełni zaangażowany w rzecz, która jest mu powierzona. I oczywiście tutaj chciałbym rozbroić kolejne takie podejście, że no to w takim razie człowiek musi spacyfikować swoją duszę i musi się zaangażować pomimo tego, że on czegoś nie czuje, bo Pan tak kazał, bo Pan tak rozkazał i tak po prostu jest. To nie jest tak. Też specyfiką jak gdyby ciała Chrystusa jest to, że wszyscy jesteśmy w pewien sposób inni. Mamy inne uwarunkowania na pułapie osobowości, inne uwarunkowania na pułapie jak gdyby tego, kim jesteśmy, jakie mamy po prostu pewne elementy wrodzone w nas.
I między innymi na takim pułapie, że mamy też inne pragnienia, inne wizje, inne rzeczy nas ruszają, inne mamy też pragnienia, a co za tym idzie też predyspozycje, ponieważ tylko w to, w co człowiek jest w stanie w pełni uwierzyć, co jest tak naprawdę jego, tak serce do serca, to człowiek jest tylko w to się w stanie w pełni zaangażować. I nie zmienimy tego, ponieważ tak to zostało skonstruowane. Dajmy przykład, jeżeli mamy człowieka, który jest, że tak powiem, ściśle powołany do służby na pierwszej linii frontu, tu ewangelistę, człowieka, który tak naprawdę jest na ulicy, głosi Ewangelię, uzdrawia chorych i po prostu robi takie rzeczy i on jest w tym w pełni, bo on jest uwarunkowany do tego, on to czuje, on ma przystosowaną osobowość do tego, jest do tego predysponowany. Po prostu jest do tego predysponowany na podstawie pragnień, które w nim powstały. Ale mamy też na przykład biznesmena, który zarabia pieniądze, robi wspaniałe biznesy, zarabia ogromne sumy pieniędzy, jest rzadziej na ulicy, ale świetnie mu wychodzi zarabianie pieniędzy. I coś ci powiem. Ewangelista będzie świetnie działał na ulicy, będzie mega skuteczny na ulicy. Natomiast zarabiać będzie tyle, ile będzie potrzebował na swoje przetrwanie, na swoje przeżycie, na tak naprawdę na to, żeby mu niczego nie brakowało i żeby miał tam nadwyżkę, żeby móc przynosić pieniądze do wspólnoty, czy też obdarowywać innych wierzących ludzi, czy też ludzi potrzebujących pomocy. Natomiast to nie będzie gigant finansowy. Z kolei biznesmen być może wyjdzie od czasu do czasu na ulicę, być może pojawi się na tej ulicy, być może też będzie głosił Ewangelię, być może uzdrowi kilku chorych, wypędzi kilka demonów, uwolni kilku ludzi. Natomiast też jak gdyby to nie jest jego najmocniejszą stroną. Najwięcej czasu w ciągu dnia poświęca na to, aby robić biznes, aby robić biznesy, aby zarabiać pieniądze. I to w tej dziedzinie jest zaangażowana cała jego osobowość i jakby jego cały byt jest skonstruowany tak, aby zarabiać te pieniądze, aby móc wspomagać służby będące na pierwszym froncie na przykład. Z kolei ci ludzie na pierwszej linii frontu nie są predysponowani do tego, aby zarabiać duże sumy, ale są predysponowani do tego, aby wchodzić w najciemniejsze miejsca. W miejsca, które są najciemniejsze, w miejsca czasami niebezpieczne. Potrafią się odnaleźć w różnych dialogach z przeróżnymi ludźmi, tak aby dotrzeć do nich i aby tak naprawdę głosić im prostą Ewangelię, bo są do tego predysponowani. To też tylko człowiek, który w pełni czuje rzecz, jest w stanie w pełni być w nią zaangażowany. I podałem tutaj ten przykład i też nie chciałbym, żeby ktokolwiek z was zrozumiał, że nie może być połączenia tych dwóch jak gdyby urzędów, że ewangelista nie może być też dobrym biznesmenem. Zdarzają się takie przypadki, natomiast ja chciałem tutaj tylko pokazać pewną zasadę.
Jak gdyby wizje, które się w nas pojawiają i rzeczy, które się w nas pojawiają, one są po to, abyśmy zaczęli coś z nimi robić. One nie są po to, żeby je odkładać ciągle w nieskończoność. One nie są po to, żeby czekać, aż Pan nam powie, że łaskawie możemy rozpocząć realizację tego dzieła. One w ogóle nie są po to. One są po to, aby zacząć działać z nimi. Oczywiście będzie temu towarzyszyć Boże prowadzenie. Oczywiście czasami to wymaga czasu, przygotowań, różnych rzeczy, wsparcia z zewnątrz czasami. Natomiast one nie są po to, żeby leżały odłogiem gdzieś na półce naszego serca. To my jesteśmy ludźmi odpowiedzialnymi za te rzeczy. Jeżeli jesteś taką osobą, która odkładała te rzeczy na półkę, bądź jesteś osobą, która wychowała się w takim nurcie chrześcijaństwa, w którym mówi się wiele o tym, że to Pan doprowadza do tego, że pewne wizje się realizują, że to Pan pozwoli, a może nie pozwoli, czy być może słyszałeś takie teksty, ktoś mówił do ciebie takie rzeczy, bracie, czy modliłeś się w tej sprawie, czy to aby na pewno od Boga. Być może to nie jest na ten czas dla ciebie, być może to na inny czas. To chcę ci powiedzieć, że jeżeli pójdziesz tą drogą, to może się okazać, że po 20 latach czekania na to, aż Pan pozwoli, aż Pan cię pośle, aż Pan cię użyje, wykorzysta, okaże się, że nie wydarzyło się nic. I stąd ten filmik, i stąd to poselstwo. Być może od wielu, wielu lat tak naprawdę nie robisz nic, bo czekasz, aż Pan pozwoli. Chce cię uwolnić od tego. Bo cała potęga nieba w momencie twojego nowonarodzenia zamieszkała w tobie po to, abyś ty był, abyś ty była osobą decyzyjną. Zrozum. Decyzyjność to jest też obowiązek człowieka wierzącego. Podejmowanie decyzji, przejmowanie inicjatywy. Jako ludzie wierzący, jako Kościół, jako święte kapłaństwo na tej ziemi nie możemy być ludźmi, którzy wiecznie czekają na pozwolenie Boga. Bo nie zrobimy nic, bo żadne pozwolenie nie nadejdzie. Nie nadejdzie żadne wyjątkowe pozwolenie, nie nadejdą żadne dodatkowe rzeczy. Dlaczego? Dlatego, że Bóg decyzyjność przekazał w twoje ręce. I decydowanie, musisz wiedzieć, że decydowanie to nie jest to, że to jest egoistyczne, że to się kręci wokół ego, bo ty decydujesz. Egoizm człowieka wierzącego umarł na krzyżu wraz z nim. I w momencie, kiedy w człowieku wierzącym zamieszkała nowa natura, powstał do życia nowy człowiek, to w tym momencie człowiek podejmuje decyzję w oparciu o swojego świętego ducha, który mieszka w nim, który jest połączony z Bogiem, który jest połączony z niebem. I tak naprawdę, kiedy człowiek wierzący przejmuje inicjatywę, to tak jakby inicjatywę przejmował sam Chrystus. Nie rozdzielaj siebie, nie rozdzielaj siebie i Chrystusa na dwie jakieś części.
Ponieważ nie ma żadnego takiego elementu Chrystusa na ziemi, który by podjął decyzję za ciebie. Nie ma takiego elementu w ogóle. Musisz to wiedzieć, że decyzyjność leży po twojej stronie. Wiesz, dlaczego też tak naprawdę Kościół jest wycofany i jest zepchnięty do przysłowiowego rogu ringu tutaj na świecie, na ziemi? Dlatego, że nie przejmuje inicjatywy. Dlatego, że przejmowanie inicjatywy stało się czymś złym w Kościele. A wiesz dlaczego różni ludzie niewierzący w świecie mają tak ogromny sukces, odnoszą tak ogromne sukcesy? Ponieważ nie zastanawiają się, czy to od Pana, czy to nie od Pana. Po prostu uwierzyli, że to, co jest w nich, jest słuszne i na podstawie tego działają. I czas, jaki wielu ludzi wierzących poświęca na to, aby się zastanawiać, czy to od Pana, czy to nie od Pana, czy Pan mnie posłał, czy Pan mnie nie posłał, co Pan ze mną zrobił, czy Pan mnie używa teraz, czy mnie nie używa, to oni poświęcają go na działanie. I efektem tego działania jest to, że mają wynik tego działania. Taka jest prawda. Smutna, niesmutna, no nie wiem. Ale musisz wiedzieć to, że na tobie ciąży odpowiedzialność, aby rozpocząć działania. Nie daj się oszukiwać religii, nie daj się oszukiwać religijnym kacykom, nie daj się oszukiwać różnym religijnym ludziom, że musisz czekać w nieskończoność. Jeżeli dziś zaczniesz działać w jakiejkolwiek sprawie, którą Bóg umieścił w tobie, gwarantuję ci, że już po miesiącu będziesz widzieć tego efekty, jeżeli zaczniesz działać regularnie, jeżeli zaczniesz działać intensywnie, jeżeli weźmiesz odpowiedzialność za swoje działanie, już po miesiącu będziesz widzieć efekty. A wiesz, co będą w stanie ci zaoferować ludzie religijni, którzy będą ci mówił, poczekaj, aż Pan cię użyje? Będą utrzymywać cię w mrzonce, że być może coś po iluś miesiącach, po iluś latach cokolwiek się wydarzy i wtedy przyjdzie jakiś cud do twojego życia i wtedy będzie w jakiś spektakularny, ogromny sposób Pan cię użyje i doprowadzi do jakiegoś wielkiego, enigmatycznego przebudzenia poprzez twoją osobę. Musisz zrozumieć, że cała potęga nieba zamieszkała w tobie. Cała potęga nieba zamieszkała w tobie i w momencie, kiedy ty rozpoczynasz jakieś działanie, te działania są błogosławione. Biblia mówi, wszystko, co uczynisz, powiedzie się. Wszystko, co uczynisz, powiedzie się. Ale to ty masz odpowiedzialność za to, aby rozpocząć działania. To ty jesteś osobą odpowiedzialną za to, aby rozpocząć działania, aby realizować swoje powołanie. Przestań się dłużej oszukiwać, że cokolwiek się wydarzy. Że dostaniesz znak, że nie wiem, anioł ci spadnie na głowę. Albo że kartkę zastaniesz na swoim biurku, że weź się do roboty. Już zaczynaj, to jest ten czas. Nie wydarzy się nic takiego. Jeżeli weźmiesz odpowiedzialność za to, co robisz, jeżeli zaczniesz działać w danych tematach, jeżeli zaczniesz dane tematy brać poważnie, gwarantuję ci to, że zobaczysz efekty tych działań, ponieważ to tak działa.
Jako Kościół nie możemy, jako ludzie wierzący nie możemy dłużej zwalać rzeczy na Pana. Bóg nie chce, żebyś na Niego zwalał, zwalała rzeczy. Żeby się Go ciągle pytać, czy to już, czy to nie już. Marzenia i pragnienia, które powstają Tobie w Twoim nowym sercu. Biblia też mówi o nowym sercu, że da mi serce mięsiste. To jest opis nowonarodzenia. W Twoim nowym sercu powstają pewne marzenia. Oczywiście te marzenia na różnych odcinkach mogą być pokrzywione. To też przepraszam, że nie powiedziałem tego wcześniej w tamtej części filmiku, no ale mam nadzieję, że jeżeli oglądasz cały ten filmik, to też dotrzesz do tego momentu. One mogą być pokrzywione do pewnego momentu, jak gdyby wiesz, one mogą być pokrzywione. Dlatego mamy też uświęcenie i prostowanie toków myślowych. Dlatego człowiek wierzący winien pracować nad swoją duszą, nad swoimi emocjami, posiadać wgląd w siebie, znać siebie i tak naprawdę zdrowieć psychicznie, można to tak nazwać. Natomiast jako ludzie wierzący posiadamy marzenia i pragnienia z nieba. Jeżeli powstaje w tobie pragnienie działania dla królestwa, albo pragnienie otwarcia jakiegoś biznesu, albo pragnienie życia w określony sposób, to musisz wiedzieć, że cała potęga nieba zamieszkała w tobie i w wyniku tego te marzenia, które masz, są do zrealizowania. Mało tego, pełnia krzyża, pełna ofiara Jezusa. Moc tej pełnej ofiary Jezusa będzie na tym, co ty będziesz robić, bo wszystko, co uczynisz, powiedzie się. Wszystko, co uczynisz według Bożego zamierzenia, Bożego pragnienia w tobie, powiedzie się, bo nie ma możliwości. Zauważ, Biblia mówi, że wszystko, co nie wypływa z przekonania, jest grzechem. A to oznacza, że wszystko, co wypływa z przekonania, jest błogosławione. Według tej obietnicy wszystko, co uczynisz, powiedzie się. Bo przekląć oznacza zatrzymać wzrost. Wszystko, co robisz bez przekonania, będzie zatrzymane. Wzrost tego będzie zatrzymany, dlatego że nie będziesz człowiekiem pasji w tym, co robisz. I być może wydaje ci się, że poruszam się tu w nomenklaturze jakiejś psychologicznej, ale prawda jest taka, że pasja to jest coś, co towarzyszy ludziom szerzącym królestwo. Jeżeli ty nie będziesz pasjonatem tego, co robisz w ogóle, to nie będzie miało należytego efektu, bo ty nie będziesz w tym cały, nie będziesz w tym cała, nie będziesz kłaść życia w części. Nie będziesz w całości kłaść życia, tylko w części. Będziesz odczuwać swoją służbę jako ciężar. No bo ciągle musisz pacyfikować swoją duszę, bo ciągle musisz coś tam pracować, bo ciągle musisz iść mimo, bo ciągle musisz w ogóle w niezgodzie ze sobą działać. A w momencie, kiedy ty jesteś pasjonatem zjawiska, kiedy ty w ogóle uwierzysz w to, że w tobie jest cała potęga nieba i pójdziesz za tym przekonaniem, które jest w tobie, rozpoczęcie działań, to staniesz się pasjonatem. I teraz obowiązek tego, aby pracować nad swoją duszą, aby rozwinąć swoje umiejętności, czasami kwalifikacje zawodowe, czasami swoje umiejętności na pułapie jakimś artystycznym, nie wiem, lub na pułapie duszpasterskim. To praca nad tymi rzeczami nie będzie dla ciebie ciężarem, tylko będzie Jak gdyby jarzmem. Biblijne jarzmo, o którym jest mowa, jest to urządzenie, które miało równoważyć ciężar, miało doprowadzić do tego, że woły pracujące na roli mogły lepiej wykonywać swoją pracę, jak gdyby ciężar tej pracy był zrównoważony dzięki temu jarzmu. I tak jest, kiedy człowiek jest człowiekiem pasji. Nie czekaj w nieskończoność z tym, proszę cię. Nie czekaj w nieskończoność, aż Pan ci powie, aż przyśle do ciebie proroka, który ci powie, tak już możesz iść. To jest ten czas, nie czekaj na to. Idź do przodu i w ogóle rozpocznij swoje działania. Zrób to mądrze, jeżeli trzeba, zasięgnij w ogóle rady jakichś ludzi doświadczonych w Chrystusie, którzy nie będą cię hamować, którzy są namaszczeni przez Boga i pokierują cię do tego, aby takie dzieło realizować. Możesz też napisać do mnie, jeżeli chcesz, mogę ci pomóc w realizacji twojego dzieła, mogę ci pomóc w tym, abyś poznał, abyś poznała bardziej siebie, aby twoje powołanie stało się bardziej jawne, bardziej konkretne i ukierunkowane, aby przede wszystkim zaczęło się realizować. Możesz napisać do mnie, być może jesteś z innego miasta, mogę cię też przekierować do ludzi, którzy są podobni do mnie, którzy myślą podobnie, którzy też są w stanie stworzyć ci przestrzeń, wyposażyć cię do tego, aby twoje powołanie, twoje marzenia, twoje pragnienia były zrealizowane. Dlatego zachęcam cię do tego gorąco i myślę, że naprawdę warto, żeby wziąć te rzeczy na poważnie. Bo coś ci powiem. Być może jesteś bardzo utalentowanym człowiekiem, być może jest nad tobą bardzo duże powołanie, być może masz bardzo duże marzenia, ale do tej pory oszukiwałeś, oszukiwałaś się, że musisz jeszcze wzrosnąć w Panu 20 lat, może ktoś ci musi na to pozwolić, a kiedy to uwolnisz, okaże się, że wywrzesz bardzo duży wpływ. Szkoda, żeby taki wpływ jak ten się zmarnował. Szkoda, żeby twój wpływ się musiał zmarnować, dlatego że tkwiłeś, tkwiłaś w jakimś kłamstwie. Zauważ, ludzie opisani w Biblii, którzy poszli za Bożym powołaniem, oni nie słuchali się nikogo, oni nie czekali na pozwolenie. Wydarzyła się w nich eksplozja i oni za tym, co się wydarzyło w ich wnętrzu, po prostu poszli, oni zaczęli podążać za tym, co się wydarzyło w nich. I w wyniku tego, że zaczęli za tym podążać, działy się potężne rzeczy i byli też pełni pasji, pełni mocy, szli w ogniu, dlatego że to jest normalna sprawa dla człowieka, który jest w ogóle odpalony, który poszedł za tym, co jest w nim. Nie ma takiej możliwości, aby wygaszony człowiek zrobił wiele. Bądź człowiekiem pasji, weź odpowiedzialność za to, co jest w tobie. Jeżeli trzeba, to wyjdź z kompromisów różnych życiowych. Być może jesteś we wspólnocie, która cię hamuje. Być może jesteś we wspólnocie, w której ci mówią, że musisz dorosnąć 20 lat. Być może jesteś w miejscu, w którym ci mówią, że to jeszcze nie czas, aby rozpocząć twoje działania. Być może wiecznie od 10 lat jesteś w tej wspólnocie, od 10 lat próbujesz coś zrobić, ale ludzie ci mówią, wiesz co, jeszcze poczekaj, jeszcze trochę poczekaj, jeszcze trochę poczekaj, jeszcze trochę poczekaj.
Coś ci powiem, to jest kompromis. Może być sytuacja, że może potrzebujesz pomocy, może kilkumiesięczny proces wyjścia z jakichś różnych rzeczy, z jakichś emocjonalnych zawirowań w twojej psychice być potrzebny do tego, aby koniec końców zacząć twoje działania, natomiast nie może to trwać 10 lat. Jeżeli jesteś w takim miejscu martwym albo w miejscu, w którym próbujesz coś zrobić, próbujesz wskrzesić jakiś kościół, chcesz robić ewangelizację, chcesz uzdrawiać chorych, chcesz robić spotkania, chcesz w ogóle działać przebudzeniowo, chcesz modlitw całonocnych, ale wiecznie ktoś cię hamuje, wyjdź z kompromisu, ponieważ jesteś powołanym człowiekiem. Uwalniam cię od tego. Nie musisz tkwić w takim miejscu. Znajdź sobie wspólnotę, która będzie wspólnotą przebudzeniową. Mamy taką wspólnotę w Szczecinie, jesteśmy wspólnotą chrześcijańską Twierdza Słowa, jesteśmy ludźmi, którzy na poważnie traktują to, co się wydarzyło na krzyżu, na poważnie traktują chrześcijaństwo w ogóle, Boga traktują na poważnie i takich wspólnot jest wiele w Polsce. Jeżeli nie jesteś ze Szczecina, odezwij się do mnie, jestem w stanie ci wskazać żywą wspólnotę, w której będziesz mógł, będziesz mogła się odnaleźć i naprawdę spoko sobie funkcjonować. Nie wiem, czy jeszcze coś chciałem powiedzieć, czy nie, ale chyba to już będzie wszystko. A więc zachęcam Cię do tego, aby śledzić ten kanał, ponieważ no, mam nadzieję, że niebawem zacznę wrzucać tutaj więcej materiałów, więcej filmików, więcej przemyśleń i będę mógł bardziej gdzieś tam przyczynić się do tego, aby Twoje życie było budowane i aby wzrastało. Natomiast na dzisiaj to jest wszystko. Niżej znajdziesz linki do naszych social mediów, numer telefonu też do mnie, jeżeli potrzebujesz do mnie zadzwonić. Bardzo chętnie z Tobą porozmawiam, jeżeli akurat będę miał czas, jeżeli będę miał po prostu wolny czas, to do Ciebie oddzwonię. Jeżeli nie odbiorę, to napisz mi SMS-a, postaram się do Ciebie oddzwonić, postaram się z Tobą umówić na rozmowę i zobaczymy, co dalej będziemy robić. Na ten moment dziękuję bardzo za wysłuchanie tego filmiku i mam nadzieję, że po prostu zostaniesz tutaj ze mną na dłużej. To na tyle na dziś. Hej!